Hej słodziaki, a dzisiaj Squid Game, ale rysowany. Będziemy mieć za zadanie z koła fortuny wylosować jedną z czterech opcji, a później musimy to narysować. I jeśli padnie nam gwiazdka, to możemy narysować gwiazdę wśród jumbo żab. Jeśli parasol, to Pushina trzymającego parasol i tak dalej. Jeśli też uwielbiacie rysować, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a kitek łap za koło fortuny.
Dobra, zaczynamy. A jesteś już w grze?
E, nie, jeszcze nie, ale chcę, żebyś mi wylosował, co mam narysować i właśnie wchodzę do gry.
Dobra, startuję pierw dla ciebie. Startujemy dla mufinki, kręci się koło i na kole wylosowałaś. Słabo, słabo.
Co?
Parasol.
A, dobra, ta dla siebie kręć.
Dobra, losujemy dla mnie.
Ja mam lekkie oszustwo, no bo tak jak wiecie, mam rysik, ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, weszłeś do gry?
A ja mam trójkąt.
Wszedłeś do gry?
Nie, nie wszedłem do gry.
No to dawaj, zapraszam. Siedzimy. Ej, ona małpowała po mnie stolik.
Muszę ci się do czegoś przyznać. Wylosowałaś tak naprawdę koło.
No to trójko, znaczy parasol czy koło?
Koło.
Czyli koło. Dobra, jak ja mogę zrobić ciekawie koło? Nie dość, że musi być w miarę równe, bo wiecie, no przegram, w końcu to Squid Game. To jeszcze musi zawierać coś fajnego, ale żeby było widać, że to jest koło, więc nie mogę go zniekształcić. Ajajaj, ale ciężko. Koło chyba jest najgorsze.
Dobra, ale to czyli my musimy narysować teraz koło, ale trzymając się tematu, czy nie trzymając się tematu?
Powiem ci, jak będzie temat.
No nie, no tak nie można, musi być prosta decyzja, tak czy nie?
Nothing makes me happy than happier than...
Nic nie sprawia mi większej radości niż...
Boże.
Trójkąt będzie w miarę łatwy do narysowania.
Ej, kółko też, no bo w sumie jakbym wzięła największy... O, to jednak nie jest największy, dobra, nieważne. Nic nie sprawi mi... O, ja wiem w sumie! To będzie coś, co mam pomysł na to. E, tylko musi być równe i to jest najgorsze właśnie w tym, że musi być w miarę równe.
Jak się rysuje koło?
Ja robię koło. Robisz trójkąt, Kitek.
Nie, tak nie. Ja rysuję to, co ja chcę. Prawda, widzowie?
Ty robisz trójkąt! Nie!
Nie.
Bierz mojego!
A ja sobie jeszcze raz zalosuję.
Tak, tak, tak. To jest brzydkie, wiem, ale spokojnie. Nie, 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 ja wam czegoś takiego nie pokażę. To jest porażka.
Skończyłem.
Przestań! I to jest ciekawe według ciebie?
Czy to jest, widzowie, ciekawe?
Według ciebie przeszedłbyś dalej do kolejnej rundy?
Eee, jest to tak ciekawe jak twoje koło, mniej więcej.
Moje koło będzie bardzo ciekawe.
Nie, no cofamy to.
Wow! Nie tym rozmiarem. Ja już chyba wiem, że wy wiecie, co ja robię.
O, wiem, co ja zrobię, ale mam pomysł. Ale pomysł wpadłem teraz.
Ale skończyłeś.
Wcześniej skończyłem, ale teraz jednak zmieniłem zdanie.
Aha, czyli od nowa.
Widzowie, zrobimy bilacyferkę. Nie wiem, czy kojarzycie bilacyferkę.
Moi widzowie dokładnie wiedzą, co ja robię, ale żeby każdy stuprocentowo był pewny.
Bilcyferka. Bilcyferka to jest wodogrzmotów. Pamiętaj, że czas jest ograniczony.
E, no wiem, właśnie wiem. Patrzę na mój przykład, bo tak to byłoby ciężko, a leży tam. Ona tylko widać, to dobrze. Kształt mi się trochę nie zgadza, no ale ja muszę. W sensie, że koło zrobiłam, ale z tym, co ja rysuję, mi się trochę nie zgadza. Ale czy to sprawia, że jestem szczęśliwa? Tak, uważam, że tak, bo bardzo to lubię. Nie chcę mówić za dużo, żeby Kitek nie zgadł na razie.
Ale co ja mam zgadnąć? Przecież nie zgadujemy teraz. Rysujemy tak, żeby było ciekawie.
Ale chcę cię zaskoczyć.
Czy on miał rączki?
Tak, Jumbo żaba nie ma. Kitek, czy ty coś mówisz do widzów, ale mnie wyciszyłeś?
Nie.
Słyszę, że coś tam mówisz.
Wygrywam to!
jedenaście sekund! Ja się zajęłam jakimś konturem, myśląc, że mam dużo czasu.
Nie, najważniejszego nie zrobiłam!
Tak! dziesięć na dziesięć!
Nie! No zaczęłam robić kontur. Nie, co ja zrobiłam? Ja sobie tak na spokojnie, na spokojnie. O Boże, jakie to jest ładne!
O matko, piątka.
A ja mam konkurować z takim czymś? Daję piątkę, bo jest super.
Ej, bardzo ładnie.
No, kurczę, na sto...
Tylko co tu robią te zdechłe rybki?
Kitek, powiedz mi, że to nie jest twoje.
To nie wygląda jak trójkąt, ale to bardzo, to wygląda jak koło.
No, jest tutaj taki zarys, ja ci powiem.
Jest tu zarys koła. Muffinka, bardzo ładnie to zrobiłaś.
Burger też nie jest trójkątny, więc uważam, że, że po prostu to nie jest twoje.
No, trójeczka. No, żebyś się nie zdziwiła. W środku jest trójkątny placuszek, czy coś takiego.
Nieprawda.
Prawda. <gasps> Ale ładnie.
Trójkąt jest tutaj i koło, koło.
Daję piąteczkę.
Ja czwóreczkę, bo jednak piąteczka była do pierwszego.
No, dziękuję, dziękuję. Wiem, że mi dobrze poszło.
Nie, nie, na pewno kot nie był. <laughs>
Muffinka, serio?
No bo...
Dostaniesz czwórkę, to jest maks czwórka za coś takiego.
Ale wygląda bekowo.
No to... Nie, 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 czwórkę.
Co to jest?
No nie starałem się.
Nie, to nie jest twoje. Nie zrobiłbyś tego.
To jest moje. No to jest...
Nie zrobiłbyś tego.
Ja zrobiłem lepiej niż ty.
Nie, to też nie jest twoje.
No już moje było, więc...
Ja już uważam, że burger był twój, tak jak mówisz, zamalowałeś, bo nigdzie indziej nie widzę twojej ręki z trójkątem. Nie!
Bill cyferka!
Piątkę ci daję!
Bill cyferka!
Ale fajne. Nie no, Kitek, sprawia ci szczęście, Bill, okej, ale daję ci tutaj normalnie dziesięć na dziesięć, serio, sztos.
Eee.
Uuu! Nic nie sprawia mi większej szczęścia niż ty.
O!
Jak su- A, piątkę, daj piątkę. Ta osoba, ta osoba wygrała, uważam.
Też dam piątkę. Trochę się podlizała, ale...
No, wylizane.
No i jak teraz wygląda?
O.
Tak myślałem.
Znaczy, ja bym jedynkę tak dała na pierwszym miejscu, to się zgadza. W sumie ja bym takich oceniła. No.
Ale oni mają razem, zobacz, po tyle samo mają punktów, po dwadzieścia jeden.
A.
A tu było trochę tak kupione te głosy, wiesz, że ty to sprawiasz mi szczęście.
Ale fajny pomysł, uważam. Dobra, Kitek, kręć znowu kołem fortuny.
Ja mam kołem fortuny? Dobrze.
Tylko już my nie możemy tego samego robić, czyli ja już nie mogę robić koła, Kitek już nie może robić trójkąta. Dawaj parasol, ja chcę parasol.
Dobra, zobaczymy, co trafisz. I trafiłaś gwiazdkę.
Super, bo w północ zmieniam się w mm, gwiazdkę.
Gwiazdę.
A ty?
No ja właśnie kręcę i trafiłem. Nie, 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 nie!
Parasol?
Parasol.
Ej, ja chciałam parasol.
A ja nie chcę parasolu, no.
Dasz radę.
No wiem, że dam radę, ale nie chcę. Pipi, cześć.
Będzie dobrze. Dobra, najłatwiejsze za mną, ale to nie jest to, na co wszyscy liczą w tym zadaniu.
Parasol, parasol.
Więc yy,
Jakiego koloru parasol? To jest bardzo ważne. Najważniejsze pytanie. Widzowie, jakiego koloru zrobilibyście parasol?
fioletowy.
Nie, zrobimy taki jakiś fioletowy.
Fioletowy. Ty to się nie znasz.
Taki zrobimy. Pipi? Pipi ze mną rozmawia.
A,
A tak bardziej jak mi mówiła, dawaj jeść!
A no to tak.
Dawaj jedzonko!
To na pewno mówi.
Okej, okay, dobra, sprawdźmy to. A jaki jest temat? O północy zamieniam się w parasol.
Ma to rację bytu, ma. Widzowie, nie wiem jak wy uważacie.
Uważam, że ten tytuł łatwo właśnie wytłumaczyć na różne sposoby.
Pipi. Czekajcie, muszę moje słonko wypuścić.
Ja uważam, że ja już tęsknię za tym, co rysuję. Poniekąd, no jeszcze tego nie pożegnałam, ale no jestem... Czas już jest tego bliski i to bardzo. Mówi się trudno. Do zobaczenia.
Niestety Pipi zabrała mi dużo czasu, bo stwierdziła, że muszę ją wypu- tak, że muszę ją wypuścić stąd.
Razem mi nie przeszkadza. O nie, to teraz będzie mi miauczeć pod drzwiami.
No nie ma lekko.
Kurczę. Specjalnie to zrobiłeś.
Wiem, co to jest. Widzowie, zrobimy to teraz. To będzie najważniejsze, co musimy zrobić.
Czekaj, minuta, dobra, tym razem nie mogę zapomnieć, że czas leci. I już nie zrobię takiej drugi raz gafy. I muszę pokazać wam, że ja umiem rysować, a nie to, co było na tam. <laughs> To była porażka, no nie okłamujmy się, widzowie, no. Będę z wami szczera, no.
Tak, tak, teraz ryjek.
Ej, no, to mi się podoba.
Pyk! Widzowie, to jest top. Super to zrobiliśmy. Tak zwane e, coś pod parasolem. No.
Że kupa?
Wiesz co? Ale to jest niemiłe.
Ale co pod parasolem?
O nie, dobra, widzowie, słyszeliście, jak Mufinka obraziła mój o, rysunek? Ja się bardzo starałem, jest mi teraz smutno.
Ale co może być pod parasolem? No powiedziałeś coś pod parasolem, to zabrzmiało, jakbyś nie chciał mówić, co?
Dobrze, dobrze, super. No, no właśnie nie chciałem mówić co, ponieważ to jest tajemnica, rozumiesz?
A, ja myślałam, że to jest nielegalne.
No nie wiem, czy to jest nielegalne. Myślę, że jest bardzo legalne.
A czy zmieniasz się w to o północy?
Można to tak w sumie?
Matko, znowu zaczęłam coś rysować i zapomniałam o czasie. Nie, ja po prostu siebie uwielbiam. No po prostu nigdy więcej. Nie, nie, błagam.
A...
Do ostatniej sekundy. <laughs>
Nie zdążyłem.
O matko.
Trochę zepsułem.
To ja.
Ty zamieniasz...
Kurczę, miałam nie mówić!
To ty, zamieniasz się w choinkę.
W, tak, w choinkę.
Dobra, jedynkę.
No dzięki.
Jedyneczkę dla Mufinki za słaby rysunek!
O jaki sztos, Kitek! Świnka muffinkę zrobiłeś! I nie jestem kubką.
Powinienem ją pierw pokolorować, nie zdążyłem jeszcze kubki zrobić.
Ej, w ogóle widzowie tutaj... A nie, nie widać moich. To dobrze, że jej nie widać.
E, zamienia się w ducha? Ona zaczyna znikać, widzicie to?
Eee... No, zaczyna znikać, w sumie racja.
Wilka?
Wilkołaka, wilkołaka, no bo o północy.
Okej.
Pipi nie gadała na Wigilię ludzkim głosem?
Nie, nie zdążyła. Poszliśmy spać wcześniej.
<laughs> To wygląda jak pole jakieś piłki nożnej, bo to jest bramka.
Zamienia się w trawę. Zamienia się w pole golfowe.
No.
A tutaj leżą ten... Kije się wywróciły na polu.
Ej, chyba ci z tamtej rundy wydaje mi się, że wyszli, bo na przykład ta, co zdobyła pierwsze miejsce, to nagle nie ma jej pracy.
Może jeszcze będzie. To jest dziwne. O, żabcia, pią...
<gasps> Piątka! Jumbo żaba!
Piąteczka, zdecydowanie.
To może być ta, co rysowała myszkę, mi się wydaje. To jest ta, co rysowała myszkę.
Możliwe, możliwe. Bardzo podobna kreska.
A, widzisz, wyszła z serwera tamta. To może dobrze. <gasps> Jej, wygrałam z tobą!
No, raz się zdarzyło, matko.
Jej! Ojej! Ej, podobało mi się ta gra w sumie. Dajcie znać, jak nam poszło i który rysunek, której osoby podobał wam się najbardziej. A my, słodziaki, widzimy się na tym odcinku, który nawet YouTube stwierdził, że powinniście go odpalić. Buziaki! Pa!
Pa!